Zaczęło się od ciszy, takiej, która nie brzmi jak spokój, tylko jak początek końca. Zniknęłaś nocą, bez słowa, bez śladu. Telefon martwy, jakby świat cię nie znał. Mówiłaś: wracam zaraz, a wracałaś nad ranem z zapachem wódki i spojrzeniem, które mnie omijało. Zostawiałaś cień tam, gdzie kiedyś było ciepło. Twoje spojrzenie stało się puste jak wiadomości w twoim telefonie. Nie pytałem, bałem się odpowiedzi, ale wiedziałem, że nie jestem już jedyny w twojej głowie.
Zamieniałaś bliskość w milczenie, dotyk w obojętność i siebie w kogoś, kogo nie znam.
Zniknęłaś nocą, a z tobą wszystko, co wierzyłem. W zamian dałaś mi wątpliwości, które gryzą mnie jak wilki. Twoje kocham stało się podejrzeniem, a twoje oczy lustrem, w którym widzę obcego. Twoje wiadomości znikają szybciej niż ty z łóżka. Śmiech zbyt głośny, kiedy wracasz, spojrzenie zbyt nerwowe. Zaczęło się od drinka za dużo, skończyło się na pocałunkach, których nie pamiętam, ale czuję, że były nie moje. Pamiętasz, jak mówiłaś, że mnie nie skrzywdzisz? Teraz już wiem, kłamałaś bardziej do siebie niż do mnie. A ja stałem się tłem do filmu, w którym ty grałaś siebie tylko w pierwszej scenie.
Zniknęłaś, ale zostawiłaś wszystko, co boli.
Zniknęłaś nocą, a ja zostałem ze strachem, który śpi w moim łóżku, krzyczy w mojej głowie. Już nie pytam, już nie wierzę, bo nauczyłaś mnie, że zaufanie to nóż z piękną rękojeścią.
I nie wróciłaś, ale to, co po tobie zostało, wraca każdej nocy.